Czy jako osoba początkująca w marketingu sieciowym masz poczucie, że wiele rzeczy tobie nie wychodzi i potykasz się o własne błędy? Czy masz wrażenie, że nie potrafisz w odpowiedni sposób rozmawiać z ludźmi, rekrutować nowych kolejnych partnerów do biznesu, prezentować swoje usługi czy produkty i na samym końcu przestajesz wierzyć w siebie? Nie martw się, jest to normalny proces na początkowej ścieżce naszego rozwoju w biznesie i wiele rzeczy jesteśmy w stanie wypracować. Jesteśmy w stanie wypracować pewność siebie, umiejętność prezentowania naszych usług czy produktów, jak również na samym końcu umiejętność rozmawiania z ludźmi oraz rekrutowania kolejnych partnerów biznesowych, którzy będą chcieli do nas dołączyć i budować strukturę. W dzisiejszym odcinku omówimy kwestię popełniania błędów przez adeptów marketingu sieciowego na ich początkowej ścieżce rozwoju. No i wybiorę tutaj jeden z głównych błędów, który dosyć często się pojawia u początkujących marketerów. Jeżeli interesuje Was ten temat, no to zaczynamy! Jako początkujący adepci marketingu sieciowego, na początku naszego rozwoju i ścieżki biznesowej możemy popełniać wiele błędów. No mogą być to błędy takie jak chociażby nieumiejętne przedstawianie i prezentowanie swoich usług czy produktów, brak umiejętnego odpierania krytyki ze strony osób, z którymi rozmawiamy, do tego brak pewności siebie, stres, nieumiejętność kontrolowania emocji, trzęsące się dłonie, załamany głos, no i ogólnie rzecz ujmując, brak umiejętnego zaprezentowania tego, co mamy do przekazania. Nie musimy się tym oczywiście martwić, są to normalne procesy u osób początkujących, są to normalne zjawiska u osób, które dopiero rozpoczynają swoją ścieżkę kariery. Niejednokrotnie również występują u ludzi, którzy już przez wiele lat zajmują się marketingiem sieciowym, którzy przeprowadzili wiele rozmów, którzy zrekrutowali ogromną ilość partnerów, ale jako ludzie, którzy zajmują się marketingiem sieciowym, ciągle popełniają błędy i mogą ciągle się doskonalić, poprawiać swoje umiejętności, uczyć się nowych rzeczy i rozwijać. W dzisiejszym odcinku omówię jeden z podstawowych błędów, który zauważam u wielu początkujących marketerów, a jest nim mianowicie brak asertywności.
Brak asertywności, która to umiejętność jest bardzo przydatna nie tylko w biznesie, ale również w relacjach osobistych, no i w życiu codziennym. Asertywność, ogólnie rzecz ujmując, jest umiejętnością odmawiania w sposób oczywiście nieagresywny, w sposób taki, który nie będzie ranił innych. Dodatkowo jest również samoświadomością, umiejętnością przyjmowania krytyki, byciem odpornym na wszelkiego rodzaju psychomanipulacje i próby dominacji ze strony osób, z którymi rozmawiamy. Asertywność jest umiejętnością wyrażania swoich emocji, swoich celów, tego co myślimy, jak również pragniemy. No i tutaj podam Wam przykłady na podstawie rozmów, które przeprowadzałem z kilkoma osobami. Wymienię konkretnie dwa przykłady, bo niedawno miałem właśnie rozmowy dotyczące naszego biznesu. Przedstawiałem nasze produkty i usługi, rekrutowałem osoby, które chciałem, ażeby dołączyły do naszej struktury. No i spotkałem się z ich strony z negatywnymi odczuciami, spotkałem się z ich strony z krytyką, która nie była konstruktywna, a w zasadzie była, można by powiedzieć, hejtem. No i co w związku z tym mogłem zrobić? Mogłem oczywiście się stresować, mogłem mieć jakieś wewnętrzne poczucie winy, mogłem czuć się mało wartościowy, mogłem sprawić, by słowa tych osób trafiły mnie mocno tutaj w serce i spowodowały, że obniżyłbym siebie samego na bardzo niski poziom, ale tak się nie stało. Nie stało się tak dlatego, że już posiadam umiejętność asertywnego odmawiania innym, przyjmowania krytyki, jestem samoświadomy, a tutaj pocieszę osoby, które mają problemy na początkowej ścieżce, że umiejętność ta nie jest wrodzona, jest umiejętnością nabytą. Możemy się asertywności nauczyć, możemy ją wyćwiczyć, wytrenować, praktykować i cały czas polepszać. No jeżeli mowa o asertywności, no to podam Wam dwa przykłady osób, z którymi rozmawiałem. Jedna osoba to była osoba, która na pierwszy rzut oka wydawała się osobą pozytywną, miała szeroki uśmiech, na twarzy cechowała ją wysoka energia, gestykulacje. No i można by powiedzieć, że po rozmowie z tą osobą albo po obejrzeniu filmów, które prezentuje na swojej platformie YouTube, będzie dobrą osobą do tego, ażeby razem zbudować strukturę, budować zespół, że jest to osoba, której można zaufać, że jest to osoba, która ma, można powiedzieć, dobre intencje, ale rzeczywistość okazała się inna. W gruncie rzeczy tak naprawdę osoba ta w ogóle nie miała jakiegokolwiek szacunku w moim kierunku. W gruncie rzeczy osoba ta uważała mnie za ćwierć inteligenta, zaczęła próbować narzucać mi swoją opinię, swoje zdanie, no i równocześnie również proponować wymianę barterową.
Wymianę barterową, która polegała na tym, że ja miałem rekrutować jakieś osoby dla biznesu tego potencjalnego partnera, którego ja chciałem mieć w swoim biznesie. No i wyglądało to w ten sposób, że osoba zwróciła się właśnie do mnie ze zdaniem typu: słuchaj, ja mogę tobie kogoś polecić, ale jeżeli ty kogoś dla mnie znajdziesz, człowiek jest człowiekowi człowiekiem. Ja tutaj oczywiście jestem otwarty na to, ażeby podesłać kogoś do twojej szkoły, do twojego biznesu, jeżeli ty podeślesz kogoś do mnie. No, mogłoby się wydawać, że jest to niewinne, że ludzie ze sobą współpracują, że wymiana barterowa jest niczym złym. Oczywiście zdarza się, że wymiana barterowa może mieć pozytywny wydźwięk. Zdarza się, że osoby mogą się polecać nawzajem, wspierać w tym biznesie, bo środowisko wbrew pozorom jest małe, zamknięte, a ludzie się znają. No i nie ma tutaj jak najmniejszego zgrzytu i problemu. Problem natomiast jest w tym, kiedy taka dana osoba nie darzy was szacunkiem i próbuje wami manipulować. Próbuje wami manipulować jako osoba, która stawia siebie na wyższym poziomie od was, uważa, że jest bardziej inteligentna, że ma większe doświadczenie i umiejętności i że właściwie jesteście dla niej nikim. I tutaj trzeba być odpornym. Trzeba umieć odmówić, stanąć na swoim, podziękować za tego rodzaju współpracę czy propozycję wymiany barterowej, powiedzieć, że jesteście odporni na tego rodzaju psychomanipulacje i nie szukacie osób, u których jesteście żebrakami, że dajecie propozycję biznesową, przedstawiacie swoją koncepcję, swój produkt, swoją usługę, ale u nikogo nie prosicie się jako osoby, które są na bardzo niskim poziomie. Nikt nie musi z wami współpracować, nie ma obowiązku dołączenia do waszej struktury i wcale nie będzie to wysokie ego w waszym przypadku, wcale nie będzie to próżność, a będzie to właśnie asertywność i szacunek do samych siebie. Nie współpracujcie z osobami toksycznymi, nie współpracujcie z osobami, które próbują wywierać na was negatywną presję. Nie współpracujcie z osobami, które stosują psychomanipulacje i różnego rodzaju sztuczki, a tym bardziej z osobami, które w gruncie rzeczy was nie szanują, mają sztuczny uśmiech i proponują tego rodzaju wymianę barterową. Kolejna rozmowa, którą przeprowadziłem, była to rozmowa z osobą, która pochodzi z Europy. Nie był to Polak, ale akurat była to osoba zainteresowana zainwestowaniem dużych pieniędzy w biznes w Tajlandii.
Napisałem do tej osoby, przedstawiłem w skrócie naszą koncepcję, chciałem również przeprowadzić rozmowę przez Zooma, ażeby zaprezentować plan marketingowy, kompensacyjny. Uprzednio również wysłałem maila, więc osoba ta zaznajomiła się z naszymi produktami, zaznajomiła się z różnego rodzaju prowizjami, ale problem pojawił się, że to ona chciała wyznaczać mi termin rozmowy. Osoba ta chciała wyznaczyć mi termin rozmowy, wysłała mi swój kalendarz, do którego ja rzekomo powinienem się dostosować. No i to jest pewnego rodzaju pomyłka, dlatego że ja mam propozycję biznesową dla tej osoby, ja mam świetne produkty i usługi, dobry plan kompensacyjny i to ja zapraszam tę osobę jako sponsor do wejścia w biznes i zapraszam tę osobę jako potencjalnego partnera, który ze mną może zarabiać, rozwijać się, uczyć nowych umiejętności i budować dużą strukturę. No i wyobraźcie sobie, że wszystko było w porządku dopóty, dopóki to ja nie wyznaczyłem terminu tej osobie. Na samym początku była otwarta, zainteresowana biznesem, podobało się tej osobie to, co opisałem w mailu, zaznajomiła się z planem marketingowym, z produktami naszej firmy, no i można powiedzieć, że z pozytywnym nastawieniem chciała wejść w ten biznes. Problemy jednak właśnie zaczęły się w momencie, kiedy to ja chciałem wyznaczyć termin spotkania, kiedy to ja chciałem zaprezentować nasze produkty i usługi i kiedy oznajmiłem, że nie szukam inwestorów, którzy włożą jakąś określoną liczbę pieniędzy i będą chcieli pobierać prowizję bez jakiegokolwiek zaangażowania z ich strony, bez jakiegokolwiek wysiłku i bez wkładu emocjonalnego i bez po prostu budowania struktury razem. W tym momencie ta osoba nagle stała się, powiedzmy, w pewien sposób negatywna, już nie była zainteresowana rozmową i właściwie na samym końcu odmówiła mi jakiegokolwiek spotkania. No i moi drodzy, tutaj muszę powiedzieć, że nie jestem osobą, której ego jest na bardzo wysokim poziomie. Nie jestem również próżny, zapatrzony w siebie. Nie ma dla mnie oczywiście również problemu, kiedy ktoś próbuje ze mną umówić się na rozmowę i wyznacza mi jakiś termin, ale jest to tak zwana psychologia biznesu. Musicie pamiętać, że jako początkujący marketerzy czy ogólnie osoby, które zajmują się biznesem, musicie mieć pewność siebie. Jesteście liderami, osobami, które mają rekrutować kolejnych partnerów do biznesu, kolejne osoby, z którymi będziecie budowali strukturę. No i jako liderzy musicie odznaczać się asertywnością, samoświadomością, pewnością siebie, umiejętnością prezentowania swoich usług i produktów. A tutaj powiem Wam dlaczego.
Dlatego, że nikt nie chce mieć lidera, który nie będzie wierzył w siebie, nikt nie chce mieć lidera, który nie będzie asertywny, nikt nie chce mieć lidera, z którym te osoby nie będą się czuły bezpiecznie, nikt nie chce mieć lidera, który nie będzie umiał prezentować produktów i usług, który nie będzie znał swojej firmy i który nie da mentalnego, psychicznego, emocjonalnego wsparcia swoim partnerom. Dlatego musicie być odporni na krytykę, musicie być asertywni, można się tego nauczyć. To nie jest jakaś umiejętność wrodzona, jest to umiejętność nabyta. Więc podstawowa sprawa. Wyznaczajcie terminy rozmów, proponujcie spotkania na Zoomie, nie pozwalajcie na to, ażeby osoby was zdominowały. Bądźcie odporni na konstruktywną krytykę, bądźcie odporni na osoby, które próbują zarazić was negatywnymi uczuciami, bądźcie odporni na tak zwany hejt, no i nie pozwólcie się zdominować. Więc to jest taki podstawowy błąd, brak asertywności, ale jak już mówiłem, możemy się tego nauczyć. Jeżeli mówimy o asertywności, no to chciałem tutaj zapowiedzieć wspaniałą serię, która rozpocznie się już w tym tygodniu, a będzie dotyczyła wywiadów i rozmów z partnerami Szkoły Walen. Prywatnie nazwałem to Szkołą Walen A A. I proszę nie mylić tego z anonimowymi alkoholikami. Będzie dotyczyło to adeptów asertywności. Adepci asertywności, czyli osoby, które już są partnerami Szkoły Walen, uczą się języków, inwestowania, zarabiają z nami pieniądze, budują swoje struktury i zespoły i chcą podzielić się swoją historią. Zatem ruszam z nową serią wywiadów i rozmów z partnerami Szkoły Walen. Będziecie mogli poznać każdego tygodnia kolejnego nowego partnera. Będziecie mogli wysłuchać interesujących rozmów i być może również historia każdej z przedstawionych osób zachęci Was do tego, żeby do nas przystąpić. Śledźcie mój kanał, śledźcie również mojego Facebooka, linki zostawiam pod spodem. No i niebawem już pojawi się odcinek z pierwszym partnerem Szkoły Walen. Będę miał przyjemność przeprowadzenia rozmowy w tym tygodniu. I pamiętajcie, Szkoła Walen A A, czyli adepci asertywności. Pozdrawiam Was serdecznie, wszystkiego dobrego.